Tristram jest bezpieczne. Idę do wielkiego miasta na wschodzie, do Kaldeum. Miasto opętał jeden z władców piekła, Belial. Uwolnię je.
E, witam, z tej strony Shaggy. Jestem w Diablo trzy, dokładnie w akcie drugim, na poziomie koszmar.
Potrzebuję many.
Jestem tutaj wraz ze znajomym. Niestety nie usłyszymy go na mikrofonie, ponieważ jest to czysto spontaniczna gra.
Potrzebuję więcej many.
Zgadaliśmy się po prostu tutaj na czacie, że i wskoczyliśmy i razem mielimy sobie właśnie akt drugi na wyższym poziomie.
Mam więcej czasu.
Także, tak jak już powiedziałem, jest to poziom koszmar.
Potrzebuję many.
Czyli Diablo od ostatniego mojego filmiku zaliczyłem już w całości na poziomie normalnym. Nie pokazywałem kolejnych filmów, bo to było bez sensu, ponieważ ten poziom jest tak bardzo prosty, że praktycznie nie ma co pokazywać. Może jedynie fabułę, ale to samo można po- pokazać tutaj na wyższym poziomie.
Potrzebuję więcej many.
Jestem już w akcie drugim. Przebijamy się przez podziemia i musimy zdobyć pewne elementy do zadania.
Nie mam dość many.
Jest to już oczywiście dalszy kawałek aktu drugiego. Wcześniej było też troszeczkę misji, także jestem w trakcie. Dawno nie nagrywałem żadnych filmików, ale to z tego powodu, że raz, że miałem mało czasu, a dwa, że strasznie zatraciłem się w Diablo trzy. Tak, naprawdę mi się ta gra tak spodobała, że po prostu w nią, jak mam tylko wolną chwilę, to siadam i gram, gram i gram. Teraz jeszcze właśnie ze znajomym, później z kolejnymi znajomymi mam też zamiar grać, no, może wrzucę z tego filmiki.
Potrzebuję więcej many.
Diablo trzy jest po prostu fenomenalny, bardzo odpręża i pozwala naprawdę na świetną zabawę.
Tylko przez to troszeczkę u mnie oberwie Tera Online, bo nie mam zbytnio czasu w nią grać. Oczywiście World of Warcraft będzie. Do World of Warcraft zawsze wracam. I będą w najbliższym czasie jakieś filmiki z bety,
Nie mam dość many.
z Mgieł Pandarii oraz z normalnego Warcrafta, czyli Kataklizmu też coś wrzucę. A póki co męczę Diablo. Chcę jak najwyżej dojść, żeby po prostu już jakieś tutaj wyzwania były mocniejsze, typu na najwyższym poziomie bicie jakichś bossów. Wtedy może będą te filmiki jeszcze bardziej ciekawsze, jeśli nagram i wrzucę. Będzie jakieś wyzwanie, będzie jakiś, jakaś zabawa fajniejsza na pewno. Póki co przebijamy się tutaj. Zmienię sobie tutaj umiejętności, bo jak we dwójkę się gra, to niektóre są w tej chwili niepotrzebne, bezużyteczne praktycznie. No jeżeli gra się we dwóch, trzech i czterech, bo tak też można, automatycznie poziom przeciwników wzrasta, jest trudniej. No i poziom przeciwników skaluje się do e, gracza o najwyższym poziomie trudności. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli ktoś z nami by wszedł tutaj do jeszcze wyższym poziomie, to te potworki naprawdę dałyby nam ostro w kości, ponieważ ich umiejętności, poziom przeskalowałyby się do jego e, poziomu postaci. Zarówno ja, jak i mój kolega gramy szamanami i jest tutaj totalny chaos, ponieważ i ja, i on prowadzimy ze sobą mnóstwo tak zwanych przyzywańców, czyli różnych potworków, które walczą naszego boku. I jeżeli, tak jak widzicie, wszystkie je wypuścimy naraz, to po prostu jest totalny chaos. Ja nie wiem, które są moje, które są jego.
Potrzebuję więcej many.
Walka trwa, to wszystko, cała ta szarańcza lata i atakuje komputerowych przeciwników, a my przebijamy się cały czas do przodu. Co ogólnie o Diablo można powiedzieć trójce? Troszkę już po premierze. No, jak każda gra Diablo nie ustrzegł się też błędów. Troszkę tych błędów było. Blizzard cały czas łata w kolejnych łatkach te błędy. Wyszło przy okazji premiery, że nie wszystkie klasy są równomiernie zbalansowane. Niektóre mają dużo łatwiej, niektórzy mają trudniej. Szaman podobno ma dość trudno.
Nie wiem, mi się gra nim dość przyjemnie. Podobno najprostszy jest barbarzyńca. On idzie przez wszystko jak czołg, ale Blizzard obiecał, że to wszystko wyrówna i na pewno będą pewne zmiany w klasach i są już po-, poczynione w kolejnych patchach, także na pewno niektóre klasy, które były zbyt mocne, zostaną troszkę osłabione, tak żeby to wyrównać. No i cały czas pracuje Blizzard też nad stabilnością serwerów, bo czasami się zdarza, że ten natłok graczy powoduje, że do gry po prostu wskoczyć nie możemy.
Nie mam dość many.
Rezerwujemy sobie jakiś wieczór i niestety piętnaście minut nieraz zajmuje nam wejście, chociaż ostatnio rzadko to się zdarzało i dość przyjemnie i szybko się wchodzi do gry. Także, no jak każda gra, także i ta nie ustrzegła się małych niedociągnięć, ale to są naprawdę niewielkie niedociągnięcia i nie przeszkadzają one większy, bardziej w rozgrywce. Można powiedzieć, że gra jest naprawdę dobrze zrobiona i solidnie dopracowana, zresztą poprzedzona sporą ilością przecież te beta testów, także myślę, że tam jakieś osiemdziesiąt procent błędów zostało wyłapane. Ta reszta jest, będzie w trakcie usuwana i z czasem gra będzie po prostu wolna od błędów całkowicie.
Potrzebuję więcej many.
No już y, akt drugi i na poziomie koszmar jest już dużo trudniejszy, już troszeczkę trzeba się napocić.
Trzeba więcej czasu.
Już jeśli pojawią się jakieś te elitarne potworki lub unikalne, to już musimy troszeczkę się nieraz na, napocić, nauciekać, nakombinować, bo potrafią nieźle zaleźć na sk-, za skórę.
Jeszcze trochę czasu.
Boję się pomyśleć, co będzie na wyższym poziomie, czyli na piekle, a na Inferno to już w ogóle sobie nie mogę tego wyobrazić, ale słyszałem z tego, jak oglądałem filmiki, że tam potrafią nieraz jednym strzałem potworek potrafi zdzielić naszego bohatera i leżymy i kwiczymy. No zobaczymy, jak to będzie. Na pewno cały czas trzeba zbierać sprzęt, ten sprzęt dobierać, nakładać na siebie, polepszać, tak żeby te statystyki nasze rosły. No i do przodu, byle do przodu. Tu dość idzie nam dość przy-, zgrabnie i przyjemnie wszystko. Przebijamy się. A jesteśmy dokładnie w takim zadaniu, że mamy ożywić takiego maga Zoltuna Kula w drugim akcie, który ma nam tam pomóc w zdobyciu takiego kamienia dusz, coś w tym stylu.
Jeszcze trochę czasu.
I dokładnie na końcu mamy zabić wielkiego, brzydkiego bossa, który nęka krainę, w której teraz się jesteśmy, czyli w całym akcie drugim.
Jeszcze trochę czasu.
No jak widzicie, rzeź i folklor, jak mówią starzy górale. Mamy w tej chwili przeciwnika troszeczkę mocniejszego i tutaj
Potrzeba więcej czasu.
jest, jest, jest gęsto, jest ostro. Nie wiem, w jakiej formie te filmiki dokładnie z tego Diablo trzy e, zamieszczać. Będę chyba wrzucał po prostu takie wolne rozgrywki, plus pokazywał może, nie wiem, tych głównych bossów, przeciwników na wyższych poziomach, jak się zabija, bo to będzie ciekawe.
Nie jestem. Potrzebuję więcej many.
Diablo trzy jest taką specyficzną grą, taką powtarzalną, bo praktycznie na każdym następnym poziomie będziemy robili to samo, z tym, że te potwory będą mocniejsze. No i podziemia będą troszeczkę inaczej, bo one są generowane losowo, no i potworki też się mogą zdarzyć, ale generalnie przechodzimy te same akty, tylko z wyższym poziomem trudności. Nie każdemu to przypada do gustu, niektórzy się szybko nudzą. No ja spróbuję to pomęczyć, bo gra, tak jak wspomniałem wcześniej, mocno mnie wciągnęła.
Trochę czasu.
Bardzo dobrze się przy niej bawię. Mam nadzieję, że będzie tak to trwało dalej. No i teraz mamy kolejnych przeciwników, troszeczkę mocniejszych. Tutaj oni posiadają takie umiejętności, że potrafią nas trochę przyblokować taką ścianą kamieni.
Potrzeba więcej czasu.
Jest trudniej uciec, jest trudniej rzucać czary. Trzeba uważać, żeby nie zginąć. No i zasypać przeciwnika gradem czarów, gradem pająków. Ja akurat rzucam tutaj pająkami. Zarzucam ich całą gromadką dzbanuszków, z których wypełzają pająki. Dodatkowo to moje pająki przywracają mi manę, co jest ważne, gdy chcę używać jakichś innych czarów. No, szaman jest bardzo przyjemną klasą. Bardzo jestem zadowolony z tego wyboru. Tak jak wspominałem bodajże w pierwszym filmie, o, z samego początku wiedziałem, że będę grał szamanem. Wcześniej obserwowałem wszystkie filmy, filmy z bet, czytałem o tej postaci, czytałem o jej umiejętnościach i z samego, z samego początku wiedziałem, że to będę grał.
Zostałem uleczony.
Tym bardziej, że w Diablo dwa grałem nekromantą i bardzo mi się podobał, a ta postać jest dość podobna, ta klasa jest dość podobna do nekromanty. Lubię mieć po prostu przy sobie takie stado przyzywańców, którzy walczą w pierwszej linii, a ja wygodnie sobie w drugiej linii kontroluję sytuację. Jest miło, jest miło.
Nie mam dość many.
No jeżeli gra się w kilka osób, jest zabawa całkiem inna, dużo przyjemniejsza. Z czasem jeszcze s-, spróbuję pograć jeszcze z jednym kolegą, który gra inną klasą, bo to urozmaicenie na pewno też będzie fajniejsze.
Moje sakwy są przepełnione.
Szczególnie w używaniu czarów, skilli podczas walki. Wtedy klasy się będą uzupełniać, chociaż to też nie przeszkadza, bo praktycznie jest tak sporo tych umiejętności, że tych dwóch, dwóch szamanów może walczyć zupełnie za pomocą innych umiejętności. I te drzewka można sobie zbudować w zupełnie inny sposób i tak, tak jak ja walczę tutaj pająkami, czyli rzucam te dzbanuszki i wypełzają pająki, tak ten mój znajomy walczy za pomocą takich zatrutych strzałek z takiej dmuchawki.
Nie udźwignę więcej.
On bardziej leci na pojedyncze cele, ja tymi pająkami zarzucam duży teren i te pająki atakują wszystko, co się rusza.
Jeszcze trochę czasu.
Także w ten sposób się uzupełniamy i wspomagamy. Ciekawa sytuacja wynikła w niektórych krajach, a dokładnie w Korei. Tam oburzeni gracze skierowali skargę na Blizzarda, nie wiem, czy to czytaliście, do takiej komisji handlu w Korei i poskarżyli się troszeczkę na Blizzarda za to, że w dniach, w początkowych dniach premiery, no i obecnie, że tam czasami zdarzały się i zdarzają się kłopoty z, z graniem, czyli niemożność wejścia na serwer.
Nie mam. Jeszcze trochę czasu.
No i zażądali zwrotu pieniędzy za towar. No, nie wiem, czy mają do tego prawo, być może mają do tego prawo. Wiem, że Blizzard objaśnił, że gdy zakładamy sobie konto w grze, to oj, cisnęło myślenie, to co trzeba, trzeba uciekać.
Ulecz. Zostałem ranny.
Gdy zakładamy konto w grze, to mamy dokładnie do przeczytania warunki korzystania z gry i tam nie ma takiej możliwości już o jakimś tam zwrocie kosztów z powodu tego typu awarii.
Trzeba więcej czasu.
Nie ma, także wiem, że ta komisja handlowa gdzieś tam weszła w Korei do siedziby Blizzarda w Seulu i coś tam zbiera jakieś dowody na to.
Jeszcze trochę czasu.
Nie wiem, jak to się dalej potoczy, no ale takie duże firmy mają często właśnie kłopoty jakieś zbiorowe, pozwy z niezadowolonymi graczami, bo wiadomo, nie każdemu to yy, może się pewne aspekty gry spodobać, a dokładnie może nie aspekty, tylko pewne niedociągnięcia w dniu premiery, no bo praktycznie mało jest takich gier, które by nie miały niedociągnięć.
Nie jestem jeszcze gotów. Potrzebuję pomocy. Powraca do mnie zdrowie.
Ja myślę, że po prostu za bardzo się gracze napalili, mogli trochę przeczekać tych parę dni, aż to wszystko dojdzie do, do, do porządku.
Potrzeba więcej czasu.
Ja też tak zrobiłem, nie grałem na początku aż tak bardzo ambitnie, bo wiedziałem, że są problemy. Teraz się wszystko już ustabilizowało. Takiego naporu nie ma, chociaż z tego, co czytałem na forum, niedługo dołączą gracze z Rosji. Nie wiem, czy tam nie było jeszcze premiery, czy będzie później. W każdym razie coś takiego wyczytałem i ludzie się boją, że ci napływ tych dużych, dużej ilości graczy z Rosji wpłynie na stabilność serwerów. Nie wiem, jak to będzie. Wiem, że oni będą właśnie grali na europejskich serwerach też. No być może, być może to duży kraj, wiele republik. Także naprawdę może być też duży napływ tych graczy. No mam nadzieję, że Blizzard cały czas ulepsza tą swoją infrastrukturę sieciową, serwerową i są na to przygotowani, bo nie chciałbym teraz już sobie czekać tylko na początku na możliwość zalogowania się do gry.
Dźwigam zbyt wiele.
Ale to też bym przeżył, ja jestem dość cierpliwy i nie jest to aż takie mocno upierdliwe. Gorzej by było oczywiście z Warcraftem, gdzie na przykład nie mógł się zalogować. A wiadomo, w Warcrafcie płaci się abonament, niemożność grania to jednak uciekające jakieś tam niewielkie, ale, ale zawsze pieniążki.
Więcej czasu.
A tutaj mamy swobodę. Zawsze możemy sobie wejść do gry, kiedy chcemy, kiedy chcemy wyjść.
Potrzebuję więcej many.
No jak widzicie, rozgrywka toczy się cały czas w tych podziemiach. One są dość do siebie podobne. Mam nadzieję, że mocno was nie zanudzam tym tutaj. Zawsze możecie przewinąć troszeczkę do przodu.
Jeszcze trochę czasu.
No i tak przewijamy się już pewien czas. Tutaj razem z tym moim kolegą gramy i tak będziemy chyba kontynuować e, tą grę do samego końca. No bynajmniej na tym poziomie e, koszmar. Zobaczymy, jak nam będzie szło na piekle. I gra się przyjemnie, może razem właśnie tą grę zaliczymy na tym poziomie i spróbujemy sobie na kolejnych poziomach. No moim marzeniem jest dojść do poziomu Inferno i tam spróbować. No, znalazłem właśnie jeden element. Krew Zoltuna. Dojść do tego Inferno i tam dopiero jest na pewno jest niezły hardcore, niezłe wyzwanie, niezła zadyma. No zobaczymy, czy mi się uda, będę się starał. Tam już na pewno jest trudno. Mam nadzieję, że ta trudność mnie nie zniechęci. Wychodzimy na górę i teraz szukamy następnych podziemi, aby zdobyć ostatnią e, krew Zoltuna, tego Kulas.
Jeszcze trochę czasu.
Teraz musimy przekazać jakąś kryptę skrytobójców. Zobaczymy, gdzie to będzie.
No ale generalnie to będzie raczej podobna misja jak teraz, tą, którą widzieliście.
Moje sakwy są przepełnione.
I może zamiast was zamęczać dalej, ja na dzisiaj zakończę ten filmik, oczywiście nie rozgrywkę, a następny film już postaram się wrzucić z jakiegoś mocniejszego przeciwnika, czyli na przykład z bossa. No zobaczymy. Rodzice, piszcie w komentarzach, czy chcielibyście oglądać czystą rozgrywkę, czy po prostu najciekawsze fragmenty.
Potrzebuję więcej magii.
Bo wiadomo, tutaj troszeczkę ja sobie idę, gadam, gram, rozmawiam, ale tak naprawdę może wam się to dłużyć. I Diablo jest taki specyficzny, że po prostu idziemy, mielimy te stada potworów do przodu, do przodu, do przodu, wchodzimy do podziemi, wychodzimy. No i niektórym może się ta, ten typ rozgrywki nie spodobać. Także jeżeli byście chcieli zobaczyć już takich mocniejszych przeciwników, czyli tych finałowych bossów z każdego aktu, to napiszcie, ja postaram się takie filmiki wrzucić. Może to będzie ciekawsze. Na pewno w najbliższym czasie wrzucę coś z Warcrafta. Mam parę pomysłów w głowie.
Potrzeba więcej czasu.
Coś z bety, bo tam się dość sporo rzeczy z mgieł Pandarii pojawiło. A póki co ja się z wami będę żegnał. Do zobaczenia w następnym filmie. Oj, tu duży tłum. No i piszcie, piszcie komentarze, jak wam się podoba taki typ filmiku z takiej czystej, niezobowiązującej rozgrywki. Ja się z wami żegnam. Cześć i czołem. Tymczasem Borem Lasem. Hej!